Witajcie! Dzisiaj na tapecie kosiarka, tak jak widać, firmy Alko. Tu jest. Ma trzeci sezon będzie kosiła. W sumie ma trzy lata. I co wam tu powiedzieć? No swoją robotę robi. No nie ma co. Tutaj jest tabliczka. Ona ma rok produkcji dwa tysiące siedemnasty, ale kupiłem w osiemnastym. Niby Made in Austria, ale wiadomo. Made in China. Na pewno. Kosiareczka sobie radzi. Teraz będziemy przygotowy-, przygotowywać ją do sezonu, bo przydałoby się przed sezonem zawsze wymienić olej. No i jeszcze kilka rzeczy jest tu do zrobienia. Mianowicie, co mamy do zrobienia? Otóż zauważyłem, że tutaj mamy pękniętą obudowę osłony paska napędowego. Ten pasek napędza cały tamten napęd, który kręci kołami. Także tą obudowę zdemontuję. No i co? No i korozja się wdała tutaj pod spodem. Widać taka blacha. Ale to nic, trochę to podczyściłem już. Przemyję benzynką, zamaluję podkładem. I więcej tu nic nie trzeba robić. Będzie dobrze. Także zajmiemy się wymianą oleju. Tu jest korek do wlewu i, o-, i oczywiście od razu bagnet do sprawdzania, ile tam jest. Olej jest. Olej trzeba spuścić. Tylko w tamtym roku miałem dylemat, jak wymienić w tej kosiarce olej. Bo jak widać tutaj nigdzie żadnego korka do spuszczania tego oleju nie ma. Chodziłem, główkowałem, cudowałem, jak ten olej spuścić, co tu zrobić. Aż w końcu podpytałem się pewnych ludzi i po prostu odkręca się wlew. O Jezu, jak zassało. Teraz nie będę odkręcał, za chwilę odkręcę. I ten olej trzeba spuścić tędy.
Mianowicie potrzebny do tego będzie nam taki sprzęt. O, strzykawka, kawałek przewodu jakiegoś i będziemy stamtąd wysysać ten olej. No głupio to jest zrobione, ale to podejrzewam dla Niemców, żeby kosiarkę zajeździli i szybko kupili nową. A Polak wymieni takim czymś. No i serwis wam wymieni. Także ja tu sobie przygotuję, jakoś ustawię kamerę i przygotuję jakieś naczynie na ten olej i będziemy działać. Także za chwilę się widzimy. Także już jestem. Kamera ustawiona. Odkręcam ten wlew. Olej oczywiście jest. Musi być. W tamtym roku przecież go wlewałem. Więc musi być. Nie ma innej opcji. Sobie odłożę. Gdzie ja położyłem ten swój magiczny sprzęt? O! Tym magicznym sprzętem teraz. Prymitywnym, ale skutecznym. Będę wysysał olej. Stąd, mianowicie, wkładam sobie tą rurkę. Tam. No i co? No i zsiemy. Cyk. Oczywiście pamiętajcie, że przed wymianą oleju należy silnik uruchomić i trochę go rozgrzać, żeby olej był rzadszy. I no i tak się zawsze robi w każdym silniku, w jakim by się olej nie wymieniało. To tak się robi. Tu mam taki karnisterek po starym oleju, pusty. Sobie do niego tutaj wpuszczam ten zużyty olej. Oczywiście podścieliłem sobie wszędzie szmaty, żeby nie nachlapać, bo wiadomo. Ale kto to wymyślił, żeby tak wymieniać olej w kosiarce, to tego jeszcze nie grali. Jak to? Czemu to tak zrobili? No podejrzewam, tak jak mówiłem, no zrobili to dlatego, że yy, żeby sobie nie poradzić z tym. Żeby po prostu jechać do serwisu czy co. Nie mam zielonego pojęcia. No ale cóż. Tak zrobili, trzeba sobie z tym radzić. Niestety.
Zaciągać strzykawką. Wszystkiego nie wyssiesz, wiadomo. Bo jak korek by zrobili spustowy, to by chociaż to zleciało. A tak taka kombinacja po... nie powiem. On musiał brzydko to określić. Co to za robota? Dla mnie to jest bez sensu coś takiego. Czysta głupota inżynierów. O, i co? Już nie ma. No nic, ja tu się popapram z tym wyciąganiem tego oleju i za niedługo do Was wrócę. Także jestem z powrotem i otóż tak, zanim uzupełnimy sobie ten olej, tutaj mam ten plastik, co tam pokazywałem pod spodem, że jest pęknięty. Także ja go wstępnie tak oczyściłem, umyłem, tu gdzie pęknięte. No i go skleimy, no bo można go skleić jeszcze. Po co kupywać nowy? Nowy pewnie jest drogi, albo go kupić nie można. To różnie z tym bywa. Także go zakleimy, żeby się kupy trzymał. Oczywiście klejem dwuskładnikowym. Marki takiej, polecam. Bardzo dobry klej. Także co? Działamy. Tu mam imadło. Na imadle sobie tutaj rozmieszam jakąś ilość tego kleju. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby składniki były równomiernie rozłożone, czyli tyle samo żółtego i tyle samo fioletowego. One w sumie są bezbarwne, ale chodzi o, o kolor puszeczki tego pojemniczka, który tu mamy. Jak słychać, w garażu muzyczka u mnie gra, bo po cichu to tak słabo się robi. Także trochę sobie tutaj pomieszam płyteczkę, o, cyk. Mieszamy, mieszamy.
I polecam Poxipolem, bo Poxipol dobrze klei. Jak nie trzeba artystycznie tego zrobić, to chyba lepszego kleju w tym kraju nie wymyślili jak na razie. Bo on i dobrym uszczelniaczem jest. Jak wam coś pęknie czy coś. Naprawić. Polecam Poxipol. Także będzie elegancko. Nie będę żałował, bo to ma być trwałe. Domieszam zaraz najwyżej. Co tam? Z dwóch stron trzeba zakleić, żeby to się trzymało dobrze. O, elegancko będzie. Także oceniajcie moje filmy, czy wam się podobają, czy nie. Koledzy z pracy dodają mi otuchy. Pozdrawiam wszystkich z mojej pracy. Ci, co ze mną pracują, to wiedzą. Teraz jest RODO. Także nie można danych podawać, jak to się mówi. Ale cóż, ładną mamy dzisiaj pogodę. Ciepło, coraz cieplej. Mogłoby popadać, bo nic nie rośnie. Brakuje tego deszczu, no. Mieszkam na wsi, no brakuje tego deszczu i, i, i rolnikom też współczuję, że deszcz nie pada, no. Sam mam kawałeczek tego swojego pola, ale no nic nie rośnie, no sucho jest niesamowicie. Nie ma deszczu, nic nie rośnie. I co tu więcej powiedzieć, no. Brakuje tego deszczu. Ciekawe, jak to w tym roku będzie. Straszą nas drożyzną. No nie wiadomo, co z tego wyniknie. Ale jak nie będzie deszczu, to będzie krucho. Będzie trzeba bulić za wszystko. Niestety. Koronawirus w tle. Będziemy mniej wszyscy zarabiali. Nie tylko u nas w firmie, ale, ale wszędzie ludzie mniej teraz zarabiają. Nie ma pracy. Rynek zamknięty, jak to się mówi. Teraz trochę odpuścili, ale co to te, te odpuszczenie? Ludzie nie będą mieli za co konsumować. Nie będą mieli za co kupować. Jak nie będziemy mieli za co kupować, to nie będziemy kupować po prostu. No tak to będzie, no niestety, no co tu poradzić. Ja sobie tu pokleję.
O, cyk, cyk. Elegancko. Będzie się trzymać jak ta lala. Nie ma to tamto. Ale żeby po dwóch latach taka osłona się tu połamała w takim miejscu. Coś musiało wpaść pod kosiarkę. Niby ona jest metalowa, ale w środku ma dużo tych plastików, ale... No cóż, ja chciałem kosiarkę z napędem, bo ja nie dam rady za nią latać. To znaczy muszę za nią biegać, bo taką pchaną to ja bym sobie tutaj nie dał rady. Za dużo tego jest, żeby kosiarkę pchać. Ona musi mnie ciągnąć, a nie ja ją. Na tym to polega. Jakbym miał mały trawniczek koło domu, to nawet bym spalinówki nie kupował nigdy, tylko, tylko elektryczną. Kiedyś się bujało elektryczną i było dobrze. Kosą zwykłą się bujało i też było dobrze. No ale cóż, mamy dostęp do technologii, to czemu z niej nie korzystać? Pokleję ten plastik i zabierzemy się za wlanie oleju, bo, bo olej jest spuszczony. Tak jak ten filmik zatrzymałem, bo wyciągałem ten olej tą swoją zabaweczką, czyli strzykawką z kawałkiem przewodu jakiegoś paliwowego, no bo co innego wymyśleć. Będę kupował specjalną pompkę do tego. Ta pompka kosztuje. A strzykawka była, bo kiedyś kupiłem za parę groszy. O, nawet dziurę zakleimy, no elegancko. Za Chiny to nie pęknie. A chodzi o to, że przez tą szczelinę sypała, sypała się trawa tam w to wszystko i, i zapewne nie oddziaływało to dobrze na te paski i tak dalej. O, tak to wygląda, nie jest artystycznie, ale, ale ma być dobrze. Także co? Ta strona niech sobie podsycha. Niech sobie ta strona podsycha, trochę podeschnie. Teraz nie będę mógł jej odwrócić, także przechodzimy do, do wlewania oleju. Kamerkę przyniosę. Ustawię swoje prymitywne stanowisko do nagrywania. O. Ale udało mi się coś tutaj zmodyfikować, skombinować, żeby to było jakoś nagrywać.
Także będziemy wlewać olej. Do tego celu mam taki fajny lejek, o, sprytny. Używam go do, do motocykli i do kosiarki elegancko pasuje. Trochę go przetrę. Ostatnio w motocyklu wymieniałem olej tym lejkiem. Także biedy nie ma. Bardzo fajny lejeczek. Sobie szmatkę podścielę. O. Olej mianowicie. Do kosiarki musi być olej specjalny. Tak się nazywa. No nie musi być konkretnie tej firmy, ale S A E trzydzieści, olej do kosiarek. Do silników czterosuwowych musi być olej. Także wysokiej jakości olej do stosowania w kosiarkach, glebogryzarkach, w silniki czterosuwowe. S A E trzydzieści. Także odkręcam komisyjnie, nówka. No i nalewamy. Będziemy kontrolować tym bagnetem, ile tam jest. O, jeszcze tutaj ta. O jest. Nie mam paznokci, żeby to otworzyć. Ale wymyślał jeszcze takie coś. No normalnie nie może być. Wezmę nóż i to śrubokręt i to wyrwę. O, śrubokrętem tam będę się czaił. O, i otwarte. Co ma być nieotwarte? Nie? Pewnie, że tak. Nalewamy. Spuściłem trzysta mililitrów, no. Bagnet nie pokazywał, żeby tam był olej. Także wleję trzysta mililitrów i sprawdzę, ile go tam jest. A ile to trzysta? Tu jest zero sześćset. zero sześćset to musi być połowa mniej więcej. Jest połowa? Nie widzę. Jeszcze nie ma połowy. Ale zaraz będzie. O. Teraz jest prawie połowa. Także ściągam lejeczek. Jeszcze ścieka, niech sobie ścieka. Będzie gitara. Włożę bagnecik taką na sztukę.
Ile my tu mamy tego oleju? Chociaż nie powiem, kosiarka na pewno pobiera sobie olej. To niemożliwe, żeby nie brała, bo to mały silnik jest. Także no jest prawie pełno. Jeszcze kapeczkę dolejemy i będzie gitara. O. Że. Tak się wymienia olej w kosiarkach Alko, jakby ktoś nie wiedział. Resztę oleju sobie zostawię, w razie czego na dolewkę. Zaraz niech to trochę ścieknie. Wezmę sobie. Widać, jeszcze leci. Pomalutku jeszcze leci. O. Przetrę bagnet. Wkręcę i będzie widać. Oleju jest pełno. Tak jak widać, pełno. Tak ma być. Bagnet wkręcamy. Jak kosiarka trochę pochodzi, należy sprawdzić, czy nie należy dolać. Chociaż ja jak wymieniam, to już potem nie dolewam. Przyznam się szczerze, nigdy nie sprawdzam. Jak wymieniam, to już nie sprawdzam potem, czy jest olej. Bo dwa razy w roku i tak go muszę wymienić, bo moja kosiarka dużo godzin przepracowuje. Muszę dwa razy wymienić. Jest w książce serwisowej, że trzeba co trzydzieści godzin wymienić. Więc mniej więcej wymieniam co trzydzieści godzin ten olej. No ale cóż. Wezmę teraz telefon do ręki i będzie to mianowicie tak. Kosiarka, olej wymieniony. I teraz tak, odkręciłem ten plastik stamtąd. Tak to wygląda. O. O. Na piaście jest pasek. Idzie tam do drugiego koła pasowego, które napędza ten napęd. O, tam.
A tu mam oczyszczone. Przemyję to benzynką. Skoczę po farbę i pomalujemy. Także zaraz wracam. Także jestem z powrotem. Przyniosłem sobie swoją ulubioną farbę. O, kiedyś miałem samochód właśnie takim czymś pomalowany cały. Jakoś to było. Także kosiarce to od spodu zardzewiałej na pewno nie będzie przeszkadzało. O Jezu, ile to nieotwierane czasu. No jakoś to otworzyć. Cholera, nie chce się otworzyć. Dawno nie otwierane. O, coś tam jest. Sprawdzimy. Mam tu takiego pręta od farby. Oho, kożuch się zrobił. Także dookoła go ładnie zbijemy. Cyk, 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 w puszce, żeby go nie było. Ale jak go cholera teraz stąd wyjąć? O. Kurde, upierdzielę się. Może nie. O, takie coś się zrobiło w puszce. Kurde, i teraz to do śmietnika szybko ciach. Cyk. Ale rękawiczki całe upierdzielone. Muszę teraz wytrzeć. O, rękawiczki se pobrudziłem. No, ale to nic. Dobrze, że nie palce. Bym musiał palce benzyną myć. No i co? Mieszamy. Jeszcze będzie, to tylko podkładówka. Damy radę, trzeba dobrze rozmieszać tam pod spodem same gęste, te najlepsze. Co ma być. I walniemy tą kosiarę od spodu czarno, na czarno. Po tej rdzy. I chyba tak zostawię już. Na drugi rok znowu ją pomaluję. Najwyżej. Tam w środku koroduje kosiarka. Od trawy, tam się wszystko to mieli, streli, woda, bo trawa jest mokra przeważnie jak się kosi, bo to roślina, to ona jest wilgotna sama z siebie. I co tu więcej dodać? Rozmieszamy sobie farbkę podkładową do elementów stalowych i żeliwnych. Pomalujemy to jakoś i będzie gitara. Nie? No pewnie, że tak. Będzie super.
O, farbka rozmieszana. Konsystencja elegancka. O, elegancko, trochę tam jeszcze jest. Także biorę ten swój stojaczek elegancki. Nie wiem, jak to teraz do góry. Widać coś? Widzicie coś? Cokolwiek widzicie. Brud jak nie wiem. To znaczy brud. Trochę tam wyczyściłem. Ale korozja niesamowita. Jak to wszystko zardzewiało tam w środku. No ale cóż. Bierzemy puszkę z farbą. O, puszka z farbą. Pędzelek. O. I jedziemy z tematem. Trzeba to jakoś trochę jakoś pomalować. O, żeby to wyglądało jakoś po ludzku. Bynajmniej nie zardzewiałe, żeby było. Nie będę żałował tego podkładu. Czemu mam go żałować? Chociaż może nie będzie tak dalej korodować. O, to tylko podkład, ale zawsze to coś. Padła mi bateria, także przepraszam. Nie zauważyłem nawet, ale pomalowałem kosiarkę tu w środku, co było skorodowane. Farba jeszcze dosycha. Tu jest klapka na boczny wyrzut, no to tego nie będę malował, po co? Jest plastikowa, także trochę to pomalowałem, żeby tak nie korodowało. Jest to artystyczne, ale, ale zawsze lepiej niż niepomalowane. Zawsze coś zabezpieczy. Także naostrzę sobie nóż. O, nóż trzeba naostrzyć. Tu widać coś trafiło. To na wiosce zawsze coś się dzieje. Także naostrzę sobie nóż takim narzędziem. Szlifierka. Też ma trzydzieści lat, ale działa. Jest dobra. Nigdy się nie popsuła, bynajmniej. Zawsze działa. Także tu sobie jeszcze podziałam.
Film będzie trochę długi, ale chyba wytrzymacie. Także pozdrawiam was wszystkich i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!